Одна влучила.
Pięciu cywilów zginęło, a ośmiu zostało rannych w Bachmucie. Ranni i zabici są też Awdijewce i Błagodatne. Od początku pełnowymiarowej inwazji w obwodzie donieckim agresorzy zabili już ponad siedemset cywilów, a prawie dwa tysiące osób zostało rannych. Minionej doby wróg ostrzelał także miejscowości w obwodach zaporoskim, czernihowskim, charkowskim i mikołajowskim. Trwa ostrzał Donbasu. W regionie nie ma gazu, a na wielu osiedlach nie ma też wody. Rząd Ukrainy wydał rozporządzenie o przymusowej ewakuacji mieszkańców obwodu donieckiego. Dokument przewiduje przesiedlenie ich w bezpieczne miejsca w centralnych i zachodnich częściach kraju.
Всі, хто хочуть, ми всіх чекаємо.
Każdy, kto chce, może przyjechać. Czekamy na każdego. Dziś przyjechały osoby z Ługańska, Siewierodoniecka, Dniepru i dobrze, niech przyjeżdżają. Czeka ich ciepłe i serdeczne przyjęcie.
Ukraiński koncern Energoatom poinformował, że siły rosyjskie ostrzelały teren zaporoskiej elektrowni atomowej na południu Ukrainy. Jeśli sytuacja będzie się powtarzać, może dojść do tragedii.
Немає такого народу у світі, який
Nie ma na świecie narodu, który może czuć się bezpieczny, kiedy państwo terrorysta ostrzeliwuje elektrownię atomową.
коли держава-терорист
Już teraz jest potrzebna konkretna reakcja wspólnoty międzynarodowej na rosyjskie ataki na zaporoską elektrownię atomową, największą w Europie.
не дай Боже, який
Z ukraińskich portów wypłynęły kolejne statki z produktami rolnymi i żywnością, trzy z Czarnomorska i jeden z Odessy. Poinformowało o tym Ministerstwo Infrastruktury Ukrainy. W najbliższym czasie władze chcą zapewnić portom możliwość obsługi co najmniej stu statków miesięcznie. Z powodu rosyjskiej inwazji dostawy zboża z Ukrainy zostały przerwane. To mogło doprowadzić do globalnego kryzysu żywnościowego. Armia ukraińska dzielnie walczy. Przy pomocy broni z zachodu, w tym również z Polski, atakuje rosyjskiego agresora, niszcząc sprzęt wojskowy i zabijając żołnierzy. Według strony ukraińskiej zginęło już ponad czterdzieści dwa tysiące rosyjskich żołnierzy.